Samo to takie przebudzenie, tak? Tak jak są przebudzeni ludzie, przebudzeni, obudzeni, no to nie jest jakaś magia. To nie jest magia, to nie jest teoria. Rodzisz się kompletny, te trzy części, ta pierwotna, emocjonalna i ta logiczna są razem. Potem częściowo przez to, jak to wszystko wygląda, cały ten system, całe to gówno, tak? Cała ta droga, to te części są mocniejsze od ciebie. Mocniejsze się od ciebie robią i tracisz równowagę. I przebudzenie później w dorosłym życiu to jest powrót tej równowagi na chwilę. To jest powrót tej równowagi. I jest powrót tej równowagi i wtedy ludzie mają takie, o kurwa, ja pierdolę. I wtedy jest często pułapka i tego jest tutaj kurwa mnóstwo. Jakichś takich zaczynają się albo manifestacje, po prostu z kanapy tu kurwa wszystko jest do załatwienia, takie pierdy, albo właśnie manifestacje, albo sobie wkręca, że jest teraz mentorem kurwa wszystkich dookoła i chodzi i wszystkich generalnie wkurwia, naciska i męczy.